Cześć! Być może słyszałyście kiedyś o metodzie mycia włosów odżywką i dziś chciałabym troszeczkę opowiedzieć Wam o tej metodzie. Więc jeżeli tylko ten temat Was interesuje, to zapraszam serdecznie do oglądania dalej. Zacznijmy sobie od całkowitych podstaw, czyli czy można myć włosy odżywką i jaki to ma sens. Ogólnie tak, odżywką da się włosy umyć i ze względu na to, że odżywka będzie miała bardzo delikatne właściwości myjące, to jest idealną opcją dla bardzo suchych, zniszczonych, łamliwych włosów, które są bardzo podatne na jakiekolwiek uszkodzenia i takie stosowanie szamponu, nawet jeżeli jest delikatny, być może jest aż zbyt mocne dla takich włosów. Z tego też względu wiele dziewczyn, które ma włosy kręcone, widzi różnicę w kondycji tych włosów, bo włosy kręcone bardzo często są właśnie bardziej podatne na łamliwość, są często bardziej suchymi włosami. To takie włosy bardzo często dobrze reagują na mycie włosów odżywką. Czy można tak robić? Można. Czy jest się w stanie domyć w ten sposób zanieczyszczenia dnia takiego codziennego? Ba, niektóre dziewczyny są w stanie wymyć olej przy pomocy odżywki z włosów, czyli najpierw nakładają sobie olej na włosy, potem właśnie tą odżywkę i na dobrą sprawę potem nie używają nawet szamponu i jest wszystko w porządku. Więc wiele zależy też od preferencji włosów, od tego, jak one wchłaniają niektóre substancje i jak mocnego oczyszczenia potrzebują. Moje włosy, o ile zastosowana odżywka w pierwszym dniu do mycia włosów wygląda jeszcze ok, to niestety drugiego dnia już te włosy są nieświeże. Jednak moje niskoporowate, wysycone keratyną włosy, bo poddaję się keratynowemu prostowaniu, no one mają taką tendencję do obciążenia, więc ta metoda akurat dla mnie nie jest ok, ale w swoim życiu ja ją kiedyś testowałam, kiedy właśnie miałam włosy bardzo zniszczone farbowaniem chemicznym i te włosy się bardzo puszyły i ciężko mi je było w jakikolwiek sposób ujarzmić, to rzeczywiście mycie odżywką przynosiło mi wtedy ulgę. Jak to jest, że odżywka jest w stanie naprawdę tak dobrze domyć włosy? Tak samo jak mleczka do mycia twarzy można wykorzystywać właśnie do oczyszczania dogłębnego, tak samo odżywka może być takim mleczkiem do mycia włosów. Bo w odżywce może nie zawsze mamy substancje typowo jakieś myjące, one się zdarzają, ale nie w każdej odżywce. A każdą odżywką będziemy w stanie włosy sobie umyć. Bo tutaj tajemnica tkwi w emulgatorach. Odżywki, podobnie jak właśnie balsamy do ciała, kremy do twarzy, jakieś mleczka czy emulsje myjące do twarzy, one są połączeniem fazy wodnej i fazy tłuszczowej. Muszą mieć jakiś emulgator, który sprawi, że to wszystko ładnie się ze sobą wiąże i się nie rozwarstwia. No bo olej z wodą same z siebie powiązać się nie chcą, robią się oczka jak w rosole, pięknie się to rozwarstwia, mamy dwie piękne osobne fazy, wodna i tłuszczowa i ni huhu one się ze sobą same nie powiążą. Więc potrzebna jest jakaś substancja powierzchniowo czynna, która zmieni napięcie faz i umożliwi połączenie się tych dwóch całkowicie przeciwstawnych faz w jedną emulsję kremową, białą, ładną formulację. W przypadku odżywek oczywiście tam są zastosowane inne emulgatory, inne substancje powierzchniowo czynne, po to, żeby ta odżywka właśnie łatwo się z włosów spłukiwała i ich nie przetłuszczała. Niemniej jednak w każdej odżywce znajdziemy tam jakąś substancję powierzchniowo czynną. Być może jeżeli nie będzie to tak zwana typowa substancja myjąca, pieniąca się, to będzie to jakiś emulgator i on już będzie wiązał te tłuste zanieczyszczenia, brud, który jest na naszych włosach i na skórze głowy. To, co mogłabym Wam podpowiedzieć, jeżeli myjecie włosy właśnie tą metodą odżywką, chcielibyście tego spróbować, to ważne jest to, żeby tą odżywkę nakładać sobie w niewielkich porcjach na dłoń i masować głowę miejsce w miejsce, dokładać i masować, ponieważ jest to ważne, żeby czuć, że ta odżywka dotarła do skóry głowy, bo szampon z racji tego, że jest inną formułą, on łatwiej się aplikuje tak, że nawet jak my go nałożymy bezpośrednio na włosy i niezbyt dokładnie pomasujemy, to on jednak lepiej nam wniknie, przeniknie do skóry głowy, gdzieś tam pomiędzy tymi włosami, łodygami tych włosów, on w jakiś sposób jednak na tą skórę zadziała, bo to jest szampon i on ma taki być, on ma sam z siebie ułatwiać nam to mycie i docieranie do skóry głowy. W przypadku odżywek no, nie ma takiej możliwości, bo odżywki stosuje się z założenia od ucha w dół, na, nie wiem, minutkę, dwie spłukuje się, więc one nie mają takich formulacji, które by bardzo nam ułatwiały tą pracę z tym preparatem, więc to jest ważne, żeby czuć rzeczywiście pod palcem, że ten produkt rozprowadziłyśmy na skórze głowy, że on nie siadł nam na włosach, tylko rzeczywiście, że my masujemy sobie z pomocą tej odżywki skórę głowy. I też, żeby nie nakładać jej zbyt dużo, no bo jest ryzyko, że będzie ten przyklap, że jednak nie do końca się to wszystko dobrze umyje i że jednak zostanie jakaś tłusta warstwa, która będzie wyglądała tak, jakbyśmy te włosy miały niedomyte. A właśnie nakładając niewielkie ilości, ale za to bardzo dokładnie rozprowadzając na skórze głowy, sprawimy, że ta skóra głowy będzie dobrze oczyszczona, a włosy nie będą przyklapnięte. Po rozprowadzeniu na całej skórze głowy, kiedy czujemy miejsce w miejsce, że wszystko jest dobrze rozprowadzone, no to właśnie możemy sobie jeszcze nałożyć świeżą porcję tej odżywki i jeszcze pomasować sobie włosy na długości. Jeżeli chodzi o stosowanie szamponu, no to nie jest to zalecane, bo tutaj nasze włosy zazwyczaj nie mają styczności z żadnymi substancjami tłustymi, no chyba że olejujemy sobie na przykład włosy. Ale zazwyczaj, jeżeli chodzi o długość włosów, to przy pomocy szamponu Wystarczy, jak po umyciu głowy, skóry głowy, ta pianka nam się spływa po włosach, to tą pianką właśnie przemasować włosy i zazwyczaj to jest wystarczające. W przypadku odżywki no troszeczkę musimy jej pomóc, więc dobrze jest troszeczkę te włosy opracować przy pomocy tej odżywki, tylko właśnie w sposób delikatny, żeby tych włosów sobie gdzieś tam nie uszkodzić, nie połamać, ale to też w przypadku odżywki no jest ułatwione zadanie, bo ona jest przecież czymś bardziej pielęgnującym dla naszych włosów niż w jakikolwiek sposób im szkodzące. Natomiast jak już mówimy o tym myciu skóry głowy, to to, na co też chciałabym Wam zwrócić uwagę, że kationowe substancje powierzchniowo czynne, piękna nazwa, które są obecne w odżywkach do włosów, one bardzo często mają wysoki potencjał drażniący. I to może sprawiać, że mycie odżywką, pomimo tego, że jest wspaniałe i super i wiele osób lubi taką metodę, no nie u każdego ona się sprawdzi. Chociażby dlatego, że być może Wasza skóra głowy będzie wrażliwa i będzie nie tolerować tych substancji kationowych. Ta nazwa, kationowe substancje powierzchniowo czynne, być może ona niektóre z Was przeraża, bo jest taka chemiczna i długa i skomplikowana, natomiast nie jest to nic ciężkiego i trudnego do pojęcia. Te substancje kationowe powierzchniowo czynne to są właśnie te substancje, które odpowiadają za wygładzenie włosa, za to, że on się nie elektryzuje, za to, że on jest taki gładki i za to, że on się tak łatwo rozczesuje. To właśnie w tym celu są wykorzystywane kationowe substancje powierzchniowo czynne w kosmetykach do włosów. I ze względu na to, że te kationowe substancje mają to działanie wygładzające i ponieważ one mają dość wysoki potencjał drażniący, to dlatego odżywki do włosów poleca się stosować od ucha w dół, żeby nie miały styczności ze skórą głowy. Ponadto warto wziąć pod uwagę, że odżywki do włosów mogą mieć niższe pH niż fizjologiczne pH skóry głowy. Szampony bardzo często mają te pH w okolicy 4,5, 5,5, czyli tak jak skóra głowy, bo one są do niej przeznaczone, a odżywki mogą mieć to pH jeszcze niższe, ponieważ nasze włosy na niskie pH bardzo dobrze reagują. Domykana jest wtedy łuska włosa, włos jest bardzo gładki, błyszczy się, nie puszy, więc zwłaszcza te odżywki czy maski do włosów, które są określane jako do włosów farbowanych, do włosów zniszczonych, czy wygładzające, nabłyszczające, one mogą mieć pH niższe niż pH fizjologiczne i nakładanie takich odżywek na skórę głowy również sprawia ryzyko, że nasza skóra głowy niekoniecznie musi się z tym polubić. Kationowe substancje powierzchniowo czynne mogą być szkodliwe nie tylko dla naszej skóry głowy, ale jeżeli my je używamy tak jakby zgodnie z przeznaczeniem, czyli od ucha w dół, To przecież ta odżywka bardzo często i te substancje kationowe mają kontakt z naszymi dłońmi, bo mało kto nakłada rękawiczki na dłonie podczas aplikacji odżywki na włosy. Czy jeżeli nie spinamy sobie włosów, to mają kontakt ze skórą na przykład na plecach, albo jeżeli spłukujemy prysznicem sobie włosy, jeżeli nie myjemy włosów z głową w dół, tylko w taki sposób od góry prysznicem, tak że ta odżywka po spłukaniu spływa po naszym ciele, to również może czasem nasilać zmiany trądzikowe. Nie chcę Was tutaj straszyć, to nie jest reguła, to są takie szczególne przypadki, które czasem się zdarzają, więc jeżeli macie na przykład bardzo delikatną skórę na dłoniach, to polecałabym zwrócić sobie na to uwagę, żeby używać odżywek do włosów, które nie mają tych substancji kationowych, bo nie każda odżywka jest na ich bazie. Mogą być też odżywki ich pozbawione, na przykład odżywka Biolaven, na przykład maska Biolaven, na przykład z Avril maska Mango. To tak na szybko przychodzą mi do głowy takie odżywki i maski, które nie mają tych substancji kationowych, więc warto sobie je wtedy wypróbować. I tak samo, jeżeli macie jakieś problemy na przykład ze zmianami trądzikowymi na ciele i ciężko Wam jest się ich pozbyć, być może warto byłoby spróbować zmienić pozycję mycia głowy, żeby właśnie te substancje kationowe nie spływały nam po ciele, tylko właśnie bezpośrednio do odpływu. No i właśnie, mówię Wam cały czas o tych substancjach kationowych powierzchniowo czynnych. I być może dla tych z Was, które już są troszeczkę w tym temacie pielęgnacji, zwłaszcza mycia, to kationowe substancje powierzchniowo czynne mogą się Wam kojarzyć z tymi innymi substancjami powierzchniowo czynnymi, tymi anionowymi, które są w kosmetykach myjących. I właśnie o co tutaj chodzi? Ja wiem, że te nazwy są straszne, że mogą Was wystraszyć, ale absolutnie nie bójcie się, bo sprawa jest prosta i banalna. Obie te grupy substancji należą do grupy substancji powierzchniowo czynnych. Wszystko to są substancje powierzchniowo czynne. Co to oznacza w ogóle, bo ta nazwa jest okropna i straszna. To znaczy, że w jakiś sposób one wpływają na te nasze włosy i coś z nimi robią. I teraz tak, jeżeli my mamy anionowe substancje powierzchniowo czynne, czyli te myjące, czyli te pieniące, one mają usuwać to, co jest na naszych włosach, czyli brud. Czyli one działają w taki sposób, że odciągają od naszego włosa te wszystkie zanieczyszczenia. A kationowe substancje, to jest całkowicie grupa z przeciwległego bieguna, no bo mamy dwa bieguny, aniony i kationy, to te kationowe będą działać w totalnie, absolutnie inny sposób. One będą do tego włosa coś przyciągać. A co będą przyciągać? No między innymi substancje aktywne, odżywcze z tych wszystkich odżywek, masek, które my sobie stosujemy. Będą też działać antystatycznie, to się tak ładnie nazywa, ale to właśnie to działanie antystatyczne to oznacza, że one będą mieć to działanie, że włos się nie będzie elektryzował.
Nie będą te włosy tak działały, że nie będą się nam elektryzowały, nie będą się puszyły, tylko będą ładnie ujarzmione i wygładzone. Niestety te kationowe substancje powierzchniowo czynne mogą także przyciągać jony, które są w wodzie, jeżeli ktoś ma twardą wodę. Dlatego ważne jest, żeby od czasu do czasu zastosować sobie jakiś szampon mocniej oczyszczający. Jeżeli zwłaszcza widzicie taką potrzebę, to sobie właśnie sięgnąć po szampon mocniej oczyszczający, żeby od czasu do czasu wymyć wszystko z tych włosów tak jakby do zera, żeby nie prowadzić do takiego przyklapu. Więc te substancje anionowe i kationowe mają zgoła odmienne działanie, pomimo tego, że te nazwy mogą się na pierwszy rzut ucha wydawać takie dość podobne. Aniony odpychają zanieczyszczenia z włosa. Kationy, no może nie zanieczyszczenia przyciągają, ale to, co jest wraz z nimi dodane, czy to właśnie woda, czy to jakieś substancje odżywcze, to one to będą przyciągać do tego włosa, one będą przyciągać i wiązać w tym włosie i z tego względu między innymi one mają te właściwości takie pielęgnujące, wygładzające. I dlaczego Wam o tym mówię? Bo czasami zdarza się, że niektóre osoby mówią, bo tu mamy w tym kosmetyku, w odżywce do włosów substancję powierzchniowo czynną, czyli to będzie działało myjąco. No nie. Akurat jeżeli chodzi o odżywki, to warto zwrócić uwagę, jakiego rodzaju to jest ta substancja powierzchniowo czynna. Czy to jest substancja kationowa, czy anionowa? No bo kationowa substancja powierzchniowo czynna, no to ona nic nam nie umyje, ona tylko nam wiąże. Ale warto zwrócić uwagę, że oczywiście w odżywkach mogą być też anionowe substancje powierzchniowo czynne, bo one mogą nam ułatwiać wymywanie takiej odżywki, wypłukiwanie. Ale nie tylko. Tam mogą być inne substancje powierzchniowo czynne, jak chociażby <laughs> niejonowe, czyli takie, które właśnie nie działają na tej zasadzie anionu i kationu, czy mogą być amfoteryczne. Na temat tych substancji myjących, powierzchniowo czynnych z grup, na temat substancji powierzchniowo czynnych z grupy tych myjących macie u mnie na kanale całkowicie osobny film, więc tam odsyłam, tam wszystko dokładnie tłumaczyłam w prosty, łatwy sposób, więc tam możecie zerknąć. Natomiast o kationowych, o tych przyciągających, o tych wygładzających również macie całkowicie osobny film, więc także Was tam zapraszam i tam również w bardzo prosty, przystępny sposób tłumaczyłam, czym te substancje są. Więc jeżeli pierwszy raz te nazwy słyszycie, to żeby sobie usystematyzować tę wiedzę, tam odsyłam, bo dzisiaj mówię o troszkę bardziej rozległym, szerokim temacie, więc zakładam, że tamte filmy już oglądałyście. <laughs> Więc niejonowe, to one totalnie jakby nie są zależne od pewnych kwestii, ale amfoteryczne, na przykład, którym przedstawicielem jest betaina kokamidopropylowa. To jest dopiero ciekawy gagatek. Słuchajcie, w zależności od wartości pH, betaina kokamidopropylowa będzie miała różne działanie.
Czyli jeżeli w większości kosmetyki mają to pH bardziej zbliżone do kwasowego, ze względu na to, że nasza skóra ma lekko kwaśne pH, a jak powiedziałam Wam wcześniej, włosy wręcz absolutnie, totalnie super reagują na jeszcze niższe pH. Więc szampony, odżywki, maski zazwyczaj mają to lekko kwaśne pH. I w takiej wartości pH betaina kokamidopropylowa działa jako substancja myjąca, więc podobnie jak substancje anionowe. Ona ma działanie myjące wtedy, czyli wyciąga z naszych włosów brud, tak? Wyciąga to, co jest na ich powierzchni. A w zasadowym pH, czyli całkowicie po innym biegunie, betaina kokamidopropylowa działałaby jak kationowa substancja, czyli ona by przyciągała coś do naszych włosów. No ale nikt nie używa o zasadowym pH, nie robi takich kosmetyków do włosów, bo zasadowe pH osłabia włos. Dlatego na przykład nie polecam mycia włosów kostką mydła, z tego względu, że mydło ma zasadowe pH i to działa destrukcyjnie na długość naszych włosów. Mam nadzieję, że ten film był dla Was ciekawy. Pomimo tych trudnych nazw, mam nadzieję, że udało mi się powiedzieć Wam coś ciekawego, zaintrygować Was. Chciałabym, żebyście się tak troszeczkę tym pobawiły, nie były przerażone tymi nazwami, tylko potraktowały to jako taką ciekawostkę, jakiś rebus, jakąś zagadkę, bo to naprawdę nie jest trudne, a dzięki tym wiadomościom myślę, że będzie Wam troszeczkę łatwiej dobierać sobie kosmetyki myjące, zwłaszcza gdybyście chciały spróbować takiej metody mycia włosów odżywką i będzie Wam łatwiej zrozumieć, czy ta metoda jest dla Was, a jeżeli nie, to dlaczego? Do zobaczenia w kolejnym filmie, widzimy się już niebawem. Cześć!